O, najlepsza herbatka, rumianek, nie ten ze sklepu, tylko mamy, o, takich pozrywać, ususzyć, tam dwa trzy dni i można pić, nawet jak ktoś chce, to można i teraz to to wstawić, zaparzyć i też jest super. Bardzo polecam. Ja co roku jadę gdzieś dalej na łąkę, dala od drogi i rwię sobie do reklamówki, czy do większej, czy do wiadra jak mam. O, a te niebieskie są dobre do wanny wrzucić razem z rumiankiem. A ja mam prysznic, to nie wrzucę. I kąpiel z tego. Po co jakąś chemię wrzucać, kurwa, do wanny, jak macie tu naturalne wszystko, kurde, na łące jest. O, to to Bozia dała, żeby z tego korzystać, a nie, kurde, dorabiata tych, kurwa, niedobrych ludzi, co, kurwa, śrutę wam, kurwa, wsypują do wszystkiego. Sobota dziś jest, dzisiaj do pracy nie byłem, nie pojechałem. O, nazbieram sobie i będę miał na parę dni picia. Pozdrawiam.